Witajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy o glonach. Dostaję masę pytań pod filmami, w komentarzach, na Instagramie. Pamiętajcie, że Instagram to jest do umieszczania zdjęć, a nie porad akwarystycznych. Także cieszę się, że do mnie piszecie, ale ja tam bardzo rzadko zaglądam, więc mam taką prośbę, jakbyście tam do mnie nie pisali. Jak macie jakieś pytania, pytajcie śmiało w komentarzach pod filmami na YouTubie. Dobra, wracając do tematu odcinka. Jest to temat rzeka, wiecie, można by napisać parę książek, można by nagrać paręnaście filmów. Swoją drogą polecam kanał profesora, bo on tam zrobił bardzo przyjemną serię od A do Z, jak walczyć z takim czy śmakim glonem. Ja Wam dzisiaj prosto opowiem, jak ja sobie radzę z glonami. Po prostu nie dopuszczam do tego, żeby te glony zdominowały mi zbiornik. Opowiem Wam o kilku sposobach, co należy robić, żeby po prostu tych glonów nie mieć. Mam nadzieję, że i Wam pomogę. Zapraszam serdecznie na film. No i tu zaczynają się schody. Bo żeby odpowiedzieć na konkretne pytanie, musiałbym wiedzieć wszystko. Przecież każde akwarium jest inne i nie chodzi mi o frazę, że wygląda inaczej, ale o to, że każdy inaczej się nim opiekuje. Z tego powodu lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Powiedzmy szczerze, każdy ma glony, są w każdym akwarium. Cały wic polega na tym, by nie zdominowały zbiornika. I oto kilka uniwersalnych zasad, ja tu niczego nowego nie wymyśliłem, zebrałem je po prostu w kilka punktów. I od razu Wam powiem, że spełnienie jednego punktu nie załatwi Wam problemu. Trzeba je miksować i stosować do skutku. Im bardziej doświadczony akwarysta, tym większa wiedza, co w trawie piszczy. No konkretnie, co w glonach piszczy w baniaku. Punkt pierwszy. Rośliny. Dla mnie temat najważniejszy. Dobrze obsadzone akwarium, im więcej roślin, tym lepiej. Gdy widzę, że w akwarium 60 litrów ktoś ma dwie rośliny, na przykład jednego anubiasa i jedno mikrozorium, no to nie ma szans, żeby było w tym akwarium dobrze. Po prostu glony mają za małą konkurencję do pokarmu i zaczynają dominować w zbiorniku. Te dwie rośliny, które wymieniłem, nie rosną szybko i nie mają szans wygrać z plagą glona. Dobrze mieć kilka roślin szybko rosnących, łodygowych, takich jak rogatek czy kabomba. Rozumiem jednak, że nie każdemu takie rośliny pasują do aranżacji. Ale popatrzcie, na przykład kiryskarium, zero glona, a w środku same wolno rosnące rośliny. Ale anubiasów jest kilkanaście, do tego kilka bucefalantr i dwie duże mikrozoria. Jak macie iwagumi, to tu też za dużo roślin nie będzie, bo chodzi w tym stylu o to, żeby skały były najważniejsze. Dlatego w naszym było dosłownie kilka kilogramów trawnika. Reasumując, gęsto obsadzony zbiornik roślinami. Rozumiem, że rośliny są drogie, ale na tym nie ma co oszczędzać. Jak nas nie stać, załóżmy sobie mniejsze akwarium, ale z większą ilością roślin i to najlepiej kilka różnych gatunków. Każda roślina ma swoje wymagania. Im więcej różnych gatunków obsadzimy, tym większą liczbę potencjalnego glona zgładzimy i nie będzie problemów.
Punkt drugi. Filtracja. Filtr w naszym akwarium, tutaj rozwiązań mamy setki. Ale chodzi głównie o to, żeby filtr był dopasowany do wielkości naszego akwarium. Nadfiltracja nie jest niezbędna, ale na pewno pomoże. Bardziej jednak chodzi mi tu o pojemność, w której będą żyć nasi sprzymierzeńcy w walce z glonem, czyli bakterie nitryfikacyjne, które przekształcają materię organiczną wprost na nawóz dla naszych roślin. I znowu jest super filtr, ale nie ma roślin. Gotowe glony. Nie ma nikogo poza nimi, który by gotowy nawóz NO3 wytwarzany przez bakterie w filtrze skonsumował. Tutaj odsyłam Was do artykułu na portalu Trzmiel Radzi o tym, co to jest cykl azotowy. Żeby nie przedłużać filmu, opisany tam jest obieg azotu w przyrodzie w skrócie. Co się dzieje ze szczątkami roślin, odchodami, resztkami pokarmu w naszym akwarium. I teraz. Filtry wewnętrzne mają zazwyczaj tylko niewielką gąbkę, na której żyją bakterie. Dlatego ważne jest, żeby podczas podmian tej gąbki nie płukać pod bieżącą wodą szklaną, tylko w wodzie z akwarium. Dużo lepsze pod kątem filtracji biologicznej, bo to o nią nam tu chodzi, są filtry na przykład kaskadowe lub zewnętrzne. Ich przewaga nad małym wewnętrznym filtrem jest taka, że bakterie mogą zbudować większą kolonię. Warto wspomnieć o przepływie. Nie musi być jakiś turbo duży. Wystarczy, że woda obmywa złoża takie jak ceramika i będzie dobrze. Nie potrzebujemy kubła z przepływem 2000 litrów na godzinę do akwarium 100-litrowego. Wystarczy 800-1000. Jeśli chodzi o przepływ w filtrze wewnętrznym, to na 100 litrów wystarczy 400-500 do filtracji biologicznej. Czyli jak mamy, wiecie, akwarium 100-litrowe, to tak razy 5. I będzie git. Do filtracji biologicznej wystarczy. Jeżeli chodzi o mechaniczną, to faktycznie 10 razy mocniejsza pompa niż pojemność akwarium to dobra opcja. Punkt drugi. Oświetlenie. Oświetlenie jest naprawdę dużo. Mówię o LEDach, bo to one świecą w większości naszych akwariów. Chodzi o to, żeby nie przesadzić i dobrać światło dobre dla roślin, a nie dla nas. A to różnica. Mój kolega napakował sobie do pokrywy masę modułów LED i potem zdziwiony, że ma 60 W w 50 litrach i normalnie wybuchło mu wszystko na zielono. Akwarium wygląda dobrze, ładnie się ogląda dla oka, ale i glonom się to spodobało. Wybierajcie lampy LED dla roślin, a nie do oświetlenia kuchni. Moc zależy od tego, jakie mamy rośliny. Osobiście staram się dobierać lampę tak, jak mam na przykład 60 litrów, to lampa 30-watowa. Jak mam 120 litrów, to lampa max 60 watów. Ale i tak patrzę, co się dzieje w akwarium, zmniejszając moc świecenia na przykład na 80 watów, jeżeli w tych 120 litrach byłoby coś nie tak. Wiecie, dobrze jest mieć taką lampę z regulacją, że nawet jak mamy troszeczkę za mocną, to sobie ją przykręcamy.
Tak jak powiedziałem, każde akwarium jest inne. Długość świecenia. Osobiście świecę po 7 godzin na swoich akwariach w jednym ciągu. Nie dzielę tego na 3 razy po 2 godziny, bo o takich metodach też słyszałem. Do fotosyntezy rośliny potrzebują minimum 6 godzin świecenia, a dzielenie tego nie jest dla nich dobrą opcją. Nie są w stanie przeżyć w takim trybie. Można świecić dłużej. Norma to 8 godzin. Niektórzy świecą i po 9. Mi wystarczy 7 w godzinach, w których jestem po prostu w domu. Ustawiamy sobie godzinę między taką, jak my jesteśmy w domu. Ja jestem w domu przeważnie koło 15, to dlatego ustawiam lampy, że mają się zapalić od 15 do 22. Robi to za mnie programator. Obojętnie jaki sobie wybierzecie. Cyfrowy, analogowy czy gniazdko Wi-Fi. Czy tam lampę sterowaną ze smartfona. Unikniecie wtedy świecenia w akwarium przez cały dzień. Dla glona to idealne warunki. Punkt trzeci. Karmienie. Zależnie od obsady w naszym zbiorniku nie należy przekarmiać ryb. Dajemy tylko tyle pokarmu, żeby zjadły go w kilkanaście sekund. Ja karmię osobiście 2 razy dziennie. Wsypanie połowy puchy z jedzeniem to idealny przepis na wybuch glona i restart naszego akwarium. Lepiej mniej, a częściej niż raz, a dobrze. Gdy pokarm opada na dno akwarium, to gnije. Jeżeli nie mamy odpowiednio dużej ekipy sprzątającej w postaci np. kirysków czy innych mieszkańców, co żyją w strefie dennej akwarium, niezjedzony pokarm zaburzy równowagę w zbiorniku. Na rynku są dostępne pokarmy o wysokiej hydrostabilności, które nie rozpadają się w wodzie, przez co ryby mają więcej czasu, żeby je zjeść. Dostaniecie je oczywiście w trzmielu. Kolejny punkt. Podmiany i serwis. Bardzo ważna czynność, której nie zaniedbujemy. Cotygodniowe podmiany wody. Po co to w ogóle robić? Załóżmy, że przez cały tydzień karmimy ryby, nawozimy i tak do końca nie wiemy, co się dzieje w akwarium. Z parametrami wody. Czy jest dobrze, czy nie jest czegoś za dużo. Mówię tu cały czas na przykład o NO3, które może nam rosnąć z czasem. Robiąc podmiany, rozcieńczamy niechciane związki w naszym akwarium. Im większa podmiana, tym bardziej te związki rozcieńczamy i glony nie mają co jeść. Przy okazji podmiany możemy też odmulić dno, usuwając resztki obumarłych roślin i inne nieczystości. Osobiście podmieniam od 30 do 50% wody co tydzień. Kolejny punkt. Parametry wody i testy. Pierwsze pytanie, jakie zadaję komuś, komu wybucha plaga glonów, to jakie masz parametry wody? Gdy słyszę odpowiedź w normie, to ja już wiem, że nikt tej wody nigdy nie bada i nawet nie wie, co tam ma. Stosując podmiany, możemy uniknąć badania wody. Ja tak robię bardzo rzadko. Osobiście co jakiś czas badam 3 parametry, takie jak NO3, potas i PO4. Tutaj korzystam z tabelki Redfielda, która mówi nam o proporcjach danej substancji w wodzie, które bezpośrednio wpływają na wzrost glonów. Parametry odpowiednie dla waszego zbiornika są różne, w zależności od tego, jakie macie rośliny. Ja u siebie zazwyczaj trzymam NO3 maksymalnie tak do 10, a potas około 20. Jeżeli chodzi o PO4, to powiem Wam, że nawet nie pamiętam, kiedy badałem, bo nie mam takiej potrzeby, no jednak w kiryskarium nie mam glona. Jakby tam się coś zadziało, no to oczywiście zbadam sobie PO4 i zobaczę, jaki mam stosunek do NO3. Szósty punkt. CO2, nawożenie dwutlenkiem węgla. Nawożenie dwutlenkiem węgla zawsze pomaga. Rośliny szybciej wchłaniają substancje odżywcze z wody, takie jak na przykład jak stosujemy nawozy. A do tego mamy podłoże aktywne, to aż prosi się o wybuch plagi glona. Gdy mamy te dwa składniki, to konieczne jest też CO2, no bo wiecie, mamy aktywne podłoże, ładujemy nawozy i rośliny nie są w stanie może wchłonąć nawet tych wszystkich nawozów, tych wszystkich substancji, a CO2 im to ułatwi. Inaczej się sprawa ma z akwariumu typu low-tech, bez podłoży aktywnych, bez nawożenia. Wtedy CO2 również możemy sobie odpuścić. Mówię tutaj o butli wysokociśnieniowej, a nie o preparatach typu Carbo, nazwanymi dwutlenkiem węgla w płynie, ale o nich za chwilę. Co do różnych innych takich zastosowań, jak dzwony i bimbrownie, to na pewno nie zaszkodzą, a wręcz pomogą przy utrzymywaniu glonów w ryzach. Punkt siódmy. Wspomaganie sprzętowe, lampy UV, doktory i inne cuda wszechświata. Na zakwit pierwotniaków i zieloną wodę te urządzenia jak najbardziej się sprawdzają, ale żadna lampa czy doktor nie usunie glona, który już jest w naszym akwarium. Krasnorostów czy sinic. Można też stosować zapobiegawczo, ale nie cały czas. Osobiście lampy nie używam. Doktora kiedyś wygrałem w konkursie To sobie chodzi i powiem Wam, że działa już ponad rok i wszystko z nim ok. Urządzenie do najtańszych nie należy, ale spełnia swoją funkcję znakomicie. Jest też sporo wygodniejsze niż na przykład lampa UV, którą musimy jakoś instalować na przewodach wodnych. Co do lampy i doktora, to jeżeli mamy co chwila zakwit wody czy pierwotniaków, to szukałbym przyczyny, a nie leczył tylko chwilowo objawy. No i punkt ósmy, preparaty. Jest cała gama preparatów na glony. Osobiście używam podstawowych preparatów takich jak bakterie, uzdatniacz, nawozy. Carbo stosuję doraźnie, bardziej do filmów. No właśnie, co to jest Carbo? Producenci marketingowo próbują nam wcisnąć, że to węgiel w płynie. Tak naprawdę to aldehyd glutarowy, środek odkażający, a nie sprężony gaz dwutlenek węgla. Carbo pomaga na glony punktowo, po prostu je wypala. Z Carbo ostrożnie, bo możemy zaszkodzić i roślinom, i obsadzie, jeżeli nie będziemy stosować dawek zalecanych przez producenta. Możemy mieć więcej problemów niż pożytku z tego tytułu. W końcu to trucizna. Ze środków, jakie znam na przykład na glony zielone, nitkowate, skuteczna jest Femanga. Testowałem ten preparat w różnych akwariach i zawsze pomagał. Ale pamiętajcie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Stosując się do tych wszystkich zasad, unikniecie 90% glona. Niestety są takie, z którymi ciężko się walczy, jak już się pojawią. Ale to jest temat na obszerną książkę. Stosując się do tych moich skromnych rad, powinniście nie dopuścić do takiego problemu, w którym nie damy sobie rady i trzeba będzie zrestartować zbiornik. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć i do zobaczenia w Trzmielu.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.